Mistrz Polski, Europy oraz świata w kickboxingu, panie i panowie, Łukasz Raju Rajewski!
No i oczywiście Tiger Muay Thai, gdzie jeździł ze wspomnianą ekipą Paco Katowice Mysłowice. No natomiast kilku zawodowy mistrz Polski, przynajmniej ta, ta, to wy...
A? Dobry teraz długi lewy krzyżowy na dół.
No, Rajewski we wrześniu zeszłego roku do tej walki. Natomiast no, ogromne doświadczenie, jeśli chodzi o M M A obu zawodników. Nawyków z kickboxingu, gdzie Irokez bardzo często klinczował, czy tam próbował schodzić.
No i też widać, że panowie, no tyle lat M M A. M K jeden to, to nie jest Dutch style.
M M A też widać. Bardzo ładny mid. No to bardzo ładny kariery.
Jest obrotóweczka.
O, trafia teraz bardzo ładna kontra Rajewskiego. No taka bokserska garda w ogóle Łukasza Rajewskiego. Ajajaj. Mocne to. No i widzimy też po raz kolejny górę bierze wszechstronność, a więc bardzo fajne te kopnie w odpowiednim momencie.
Fenomenalny technicznie kontra zawodnik. No, Rajewski po prostu jest ale natomiast no tutaj ten kunszt w ogóle właśnie rywalizacji stójkowej Rajewskiego do rywala.
Czy na to, jak, jak walczy Rajewski. Nie, żywi panowie, absolutnie wszystko. Świetna kontra lewym sierpem.
Płockiego klanu Rajewskich, rozsianego już trochę po Polsce, ale...
Sirażu na K S W siedemdziesiąt osiem.
Ohoho! Piękny podbródkowy
Wygranych przez nokaut przed dwa tysiące siedemnastym rokiem. Kogo nie posyłał na deski. Podopieczny.
krzyżowy i prawy podbródkowy Rajewskiego. No i właśnie ten długi lewy prosty na splot. Teraz dobra kombinacja. Rozpuszcza ręce Łukasz Rajewski, ale Szadziński głowę ma z betonu. Tego nie przebijesz.
Świetny ten hak pod lewy łokieć. No,
Jak zombie idzie ten Terminator, jaką ksywę nosi Gracjan Szadziński.
no i spokojnie.
Łukasz Raju Rajewski!
Udany powrót Łukasza Rajewskiego do kickboxingu w pełni.